Dzień dobry widzowie, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dziś zaczynamy vloga od wizytacji w Sanepidzie. Pokażę Wam witrynę, jak daje do myślenia. Zobaczcie, ile cukru znajduje się w poszczególnych napojach. Coca-Cola mistrzyni świata, ale w ogóle wszystko. Tyle cukru, kto by pomyślał. No, także można coś wyciągnąć z wizyty w Sanepidzie też. Chodź, Dominisiu, idziemy. Tyle cukru pijemy i jakby ktoś nie wiedział, to w tych wodach kubusiowych, smakowych, to też jest cukru po kokardy. Także jeżeli chcecie się napić, napijcie się wody bez żadnych dodatków smakowych, bo tam zazwyczaj, nawet jak pisze, że nie ma cukru, to jest jakiś słodzik, zamiennik i to podnosi cukier we krwi i to jest niezdrowe. Nie dość, że człowiek sobie tam ciasteczko do kawy zakąsi, bo jest człowiekiem, to jeszcze picie. To podnosi kaloryczność i nie ma co, słuchajcie. Tam idzie Dominisia. <laughs> Bilecik zanieść. Kupiliśmy parking i idziemy na shopping. Tak troszkę tylko, nie dużo. Troszkę będziemy shoppingować się. Gdzie ona jest? Idzie. Dobra, idziemy widzowie na shopping. Troszkę z Donią. Ona ma mało czasu, ja też, ale czasami nam się udaje. To ja wideo nagrywam. <laughs> Otwórz.
Otwórz się, magiczna szafko.
Magiczna szafko, otwórz się. Nie chciała? Weź tam zahacz, żeby było zahaczone, bo się <laughs> przewróci się. A tak jak się zahaczy chociaż na jedną, to tylko kartofle porozwalają się nam najwyżej. Jesteśmy po zakupach w Interze. <laughs> Jedziemy do domu. Zanim stolarz zadzwoni i powie right now na salon.
Je wsteczny.
Nie, bo stolarz dzwoni w ostatniej chwili i mówi, będę za 5 minut w salonie.
To odpalam furę. Będę za 5 minut.
Więc my teraz sobie wypijemy kawę, moi widzowie, bo ja nie piłam. Donia to oczywiście wstaje i kawę robi sobie i kanapkę z nutellą bardzo niezdrową, z dużą zawartością cukru. No ale wiadomo, dorosła jest. Nie, głupio nie gadamy, głupio nie gadamy.
Na coś trzeba umrzeć.
A ja teraz pojadę, zrobię sobie kawę. I na pewno, no dobra, odpal, no odpal, dobra. I na pewno przyjdzie mama z tatą, bo jest 11:40, to jest ich czas.
Widzicie, jaką mam krostę na środku czoła?
Nie widzą. Tak to nie jest aż takie ważne znowu.
Mi jest trochę ważne.
Jedziemy. Jesteśmy u Doni w lokalu, bo stolarz przywiózł resztę mebli. I czekamy. Aż się wyładują.
O, widzicie, schody do pedi, dodatkowe szafki. A tu jest pani inwestor, dogląda prawidłowości przebiegu prac.
Ledwo żyję.
<laughs> Tak, to jest.
Obuchem w łeb. Ostatnio, słuchajcie, nawet takiego mam pierdolca. Oj, to znaczy
Takiego mam fizia.
takiego mam kota dostałam nowego, że budzę się 8:30 albo ktoś mnie budzi 8:30 jest koniec i nie idę spać dalej. Jakby ktoś mnie parę miesięcy temu obudził 8:30.
O Boże.
<laughs> Weź! O czym ty mówisz do mnie? O 11:00 wstanę ewentualnie.
Tak. Nie tym razem, nie tym razem.
Natomiast
Dziękuję, posłałam do niej dzisiaj po paczkę. Tak, dziękuję Donisiu.
The next day.
Dzień dobry, witam się kolejnego dnia. Słuchajcie, w dzisiejszym dniu już pokażę Wam meble w salonie Dominiki, bo ma je od wczoraj w komplecie pełnym. Tak, ona ma dziś kurtkę Sławka. Sławka nie ma w domu, zobaczcie. Kota nie ma, myszy harcują.
patrzcie na to, jakim jestem gangster teraz.
<laughs> Gangster dress. Dzisiaj też, moi drodzy, miałam stolarza, który robił te mebelki u Doni w salonie i on się nam udał.
Pan Andrzej.
Pan Andrzej, i pan Andrzej był dzisiaj u mnie na pomiarze kuchni. Oczywiście odwiódł mnie od mojego pomysłu dość szybko i sprawnie, ale mamy jeszcze kilka zmian do wprowadzenia, a te zmiany musimy przedyskutować ze Sławkiem, no bo on jest inwestorem razem ze mną, <laughs> więc trzeba przedyskutowywać, chociaż on zawsze mówi, zrób jak chcesz, ja tobie ufam. On tak bardzo nie lubi, słuchajcie, ani projektować, ani wymyślać, albo on nie ma takiej też wyobraźni, że wiecie, jak to będzie wyglądało, takiej przestrzennej, jak to mężczyźni, nie wiem czy wszyscy, bo jednak architekci są, stolarze są i oni wiedzą, co mówią, no ale to też myślę, że może na podstawie doświadczeń, bo taki zmysł ma nie każdy.
Przestrzenny, jak to facet.
Ja akurat mam, ja wiem, co chcę i też wiem, co mi się podoba, słuchajcie, ale to, co mi się podoba, mój stolarz powiedział, laboratorium, nie polecam. I tak mnie zgadał chłopak, ja mówię, w sumie to masz rację, masz rację. I przyznałam mu rację. Nieraz, wiecie, tak się czegoś uprzemy, a to niekoniecznie jest dobry kierunek. I ja dzisiaj w takim momencie byłam. Opowiem Wam trochę o tej kuchni, ale to może w późniejszym czasie. A teraz jedziemy z Dominiką, bo Donia, pojedziemy teraz zobaczyć te baterie.
Mhm.
Dobra, to najpierw pojedziemy baterię, bo mamy już do odebrania zlewik na salon. Zamówiliśmy taki mały kwadratowy, czarny i taką umywaleczkę. Ona jest takiego czarnego marmuru, no takie chciała, takie wybrała, takie kupiła. No i do nich trzeba baterię dobrać. I bezprzewodowe ogrzewacze wody też.
Jeden.
Oczywiście, słuchajcie, Wczoraj odebrałam pismo z Sanepidu, co oni tam jeszcze potrzebują.
Jest grubo.
Ręce mi opadły po prostu. Ręce mi opadły. Jeszcze potrzebują jakąś kurtynę powietrza nad wejście do drzwi, żeby zimne powietrze z zewnątrz nie wchodziło do mieszkania. A po lewej i po prawej wielkie grzejniki pod całymi oknami, <laughs> słuchajcie, są.
Nie dotykało klientów.
Głupota albo jakaś kurtyna, która nie przeszkadza w ruchu. Czyli zakładam, że jakaś z pleksy, wiecie, z kolejnymi drzwiami. Masakra, już kupiłam taką kurtynę powietrzną wczoraj przez Allegro, żeby to zamontować, jak już będzie elektryk, żeby później nie trzeba kłuć ścian, wiecie o co chodzi, bo taką klimatyzację wyciągnąć na zewnątrz to raz, że to jest koszt dla takiego młodego inwestora
Znaczy, wiecie, to jest problematyczne, bo to się i lokal psuje, no bo się ściany rozwala i kto za to zapłaci?
i problematyczne. Przez mur trzeba się, wiecie, jednak przedrzeć.
Ja, no ale ja później tego nie wezmę, dziura zostanie, kto zrobi ścianę.
Jest problem większy, po prostu. Widzowie wiedzą, są dorośli, często wiedzą. Jest problem większy. No i w związku z tym problemem znalazłam taką kurtynę powietrzną, tak to się nazywa, na Allegro. Była niedroga, jest mniejsza niż klimatyzator, no ale myślę, że ona wystarczy.
No, ona ma być, ona nie ma działać, ona ma być.
Ona ma być, zresztą wiecie, ma być. Ma być. No więc będzie. Nawet mówią ludzie, że ogrzewa takie pomieszczenie 20 kwadratów w niecałą godzinę, więc jest dobrze. Tu chodzi generalnie o to, żeby ona nawiała na chwilę, no bo grzejniki są jakby stacjonarne i nie ma potrzeby dogrzewania lokalu, ale musi takie coś wiuchać. No to tak jeden z wielu aspektów sanepidu. Jedziemy teraz do Brico zobaczyć, jakie mają baterie, bo musimy dokupić baterię. Mamy trochę pochmurno nieba i jest dość chłodno, ale pomijając, my mamy Brico przy Interze. Przy Interze. Idziemy tu, swego czasu była ładna bateria kuchenna, ale oczywiście jak chciałam ją kupić sobie do kuchni, to właśnie nie było oprócz tej prezentowanej. Ale może już są i bym chciała, żeby Donia sobie taką ładną kupiła.
Nie?
No i mi się podobała taka, tylko ona miała jeszcze taką szerszą wylewkę.
200.
One są po 219 zł.
To takie są na Allegro za 200 z tą szerszą wylewką. Tak ci po...
Tak ci się wydaje, że takie.
Nie!
Może tylko podobne Donia.
Mamo, przecież pokazywałam ci, dodałam ci
A nie chcesz z tą ruchomą wylewką, taką jak my mamy w domu? Ona jest fajna, opłuczesz sobie naokoło, bo ona jest taka elastyczna. 250, później taka 500.
5.
Nie no, 5 paczek to ja bym nie chciała, żebyś ty wydała, bo to bez sensu.
Do mrówki.
Gdzie? Do mrówy? Aha.
A nie, tam to też było drogo przecież.
Patrz, te są po 88.
Decyzja została bardzo szybko podjęta. <laughs> Donia mówi, co? 250 zł albo 499 za jedną baterię? Never. Kupimy na Allegro. <laughs> Bardzo szybko, słuchajcie. Została decyzja podjęta. Nie ma co gadać. Teraz, moi drodzy, kupiliśmy baterię w sklepie, bo pan powiedział, żeby nie kupować w żadnych brikach, bo są lipy. No i wzięłam sprzęt sprzątający mój ulubiony, czyli Mop High Zero i Dyson. I jedziemy sprzątać podłogę tam, bo tam, wiecie, po tym stolarzu tyle wiór, bo nam przycinało nam ten stopień do pedi, bo był przydługi, nas poniosło trochę z projektowaniem. No i teraz musimy tam to posprzątać. No i co będziemy mogli, to zrobimy już dzisiaj, wiadomo, nie? Mamy 2 godziny, bo za 2 godziny jadę z mamą do lekarza, więc muszę być w domu. Paragony jakieś, naprawdę wszystkiego pełno. Muszę sięgnąć ten płyn. No, moi widzowie, wy jeszcze tu nie byliście, jak są meble. No dzisiaj będziecie mieli swój debiut tu w tym salonie, już wam pokazuję. Tu jest Donia. Tutaj ma recepcję. Słuchajcie, już wam pokażę tą recepcję. To jest szkło, bo tak jej się podobała. Tutaj jej strasznie, że oddalę. O, zrobił, wiadomo, szufladeczkę. Tu taką sprytną półkę pociągnął ten tu na półeczkę, żeby miała do kasy fiskalnej i do tego. No tu ma taką klasyczną szafkę. Ten stół będzie w kuchni, więc nie tu. Tu będzie szafa na kurtki dla klientów, prawda, Donia? Tutaj, słuchajcie, z tej strony matcyny pomysł, zobaczcie.
Tutaj szafka na szampana.
Fajna szafka, bo mówię tak, wiecie jak to jest z narożnymi szafkami? Z reguły się z nich nie korzysta, bo do nich nie ma dojścia, a tak z drugiej strony jak jest otwierana, to zawsze miejsce. No, tutaj ma biureczko, tu ma podest do pedicure, tu będzie postawiony fotel, tu już jest dziura na pochłaniacz. Tu jest, zobaczcie, taką umywalkę kupiliśmy, no bo musi być i to, i to. Wiadomo, tu będzie wpuszczony zlewik, który jest w tamtym kartonie. Także takie pomieszczenie spore, oświetlenie. Tu będzie z tej strony koleżanka robiła, wiszą bardzo ładnie, będzie robiła rzęski i co ona robi?
Wiszą te lustro tam? Drzwi, masaże, makijaż.
I brwi, i masaże Kobido. Także dziewczyny i kobiety będę tu spędzała sporą ilość czasu. Tam będzie kupiona kanapa na poczekalnię. No i tutaj będzie montowana ta kurtyna powietrzna, o której Wam mówiłam. Salon jest duży teraz, bo te płytki może nie widzicie, mają takie zacieki. I ja mówię, wezmę High Zero, ono wytłucze lepiej jak klasyczny mop. No ale to jest moje zdanie. Zabieramy się do sprzątania tutaj, żeby to już nabierało takiego ostatecznego sznytu.
Moja pani inwestor młoda. Jakbyście nie wiedzieli, widzowie, bo na pewno pojawią się takie komentarze, że o, mama z tatą dali. Niestety nie. Zrobiliśmy to celowo, żeby dziecko poczuło się sprawcze. To jest ważne. Jak takie pierwsze pieniądze się zarabia, to jak sobie człowiek coś kupi, no to wtedy ma swoją sprawczość. No i ona sobie kupiła i mówi, że nie żałuje. Co nie, Donia? Pokażę wam łazienkę. Tutaj, tu się zapala światło. Cicho, cicho widzowie, tu. Tą komódkę dostała od mojej mamy, bo mama chciała ją, mówi, zutylizować, bo jej za dużo tutaj była, tylko Donia po prostu kupiła nowe uchwyty, bo ona już tutaj była. No i tutaj jest wiadomo, zlewik, to jest wszystko do wymycia, do wyszorowania. Kosz już sobie kupiła dziewczyna. No. No i tak, sprzątamy.
Lighting a fire for the night, let it burn deep inside, keep your spirit up at night. There's a miracle alive, all the pain inside your bones, all the cold inside your home. You were never all alone, all alone. Restless all the time, feel myself decline, lose myself till my heart beats stop.
Podłogę myłam 4 razy, 4 razy była brudna woda, więc już zwykłym mopem umyjemy. A teraz obowiązkowa wizyta w Action, ze względu na to, że skończyły się ręczniki papierowe. I Donia chciała jeszcze tam coś kupić sobie, więc poszła po bilecik, bo tutaj też trzeba brać te bileciki nieszczęsne i będę z mamą jechała.
A few moments later.
Drodzy widzowie, zaczynam nagrywać tego dnia z samochodu, bo ja mam głównie wtedy czas, naprawdę. Ta właścicielka salonu, <laughs> ta też
Nie chciała wrócić.
nie chciała, bo ona usłyszała, jak ja powiedziałam, dobra, niech jedzie raz. No, daj mi tam statyw do tego telefonu. I wiecie, i teraz wyprasowałam do niej firanki i wyprasowałam zasłony do salonu. I w związku z tym, że miałam wam powiedzieć o meblach, to wam powiem. Kuchennych meblach. Już mam wycenę, wszystko wiem. Troszeczkę To kosztuje, jak to na tym TikToku, trochę to musiało kosztować, trochę to kosztuje. Nie wiem, czy będę mówiła o cenie, bo to jest, wiecie, każdy ma inną kuchnię, każdy ma inny gust, każdy ma innego stolarza, każdy stolarz inaczej bierze. Więc takie mówienie ile, dużo. Dla mnie to jest dużo, może dla kogoś to jest mało, dla mnie to jest dużo. O matko, pelet mają, a ja tu muszę wyjechać, a tu do siostry przyszedł pelet.
Co?
Ale okej, tak jakoś zgrabnie szwagier ułożył, że przejadę. Otworzę sobie bramę.
Zobacz psa. Wezmę.
Tak?
Tak. Gdzie jest pani? Oczy mnie bolą.
Jest fineczka?
Tak.
Jaki piękny piesek! O ludzie, co za piękny pies tutaj jest.
No. Taka jest.
<laughs> Gdzie jest transporter pieskowy? Nie ma?
Kurka wodna.
Nie ma transportera pieskowego. Trzeba iść. I w związku z tym, słuchajcie, że z czasem mam ostatnio, tak jak mam, krucho, bo robię różne rzeczy dla niej też, dla tej gwiazdy mojej, no to dzisiaj były placki ziemniaczane na obiad. Jeszcze się dziadki załapali. Igor robił kogel-mogle, zostały mi 3 białka. Dodałam do tego 3 jajka, to były takie dobre placki, słuchajcie. Taki sposób mojej babci, jakbyście chcieli, to wam powiem. Zawsze jak robię placki, to sobie o tym przypominam. Ile dajesz jajek, tyle daj łyżek mąki. I zawsze są takie super chrupiące, że to jest ten pomysł. Ale jak macie lepszy pomysł na placki ziemniaczane, żeby były chrupkie, bo to też patelnia. Ta patelnia stalową, którą ja mam, jak jest bardzo rozgrzany tłuszcz, to już się nie przypali na pewno. Ale jak się tak rozgrzewa i się wleje ciasto na placka, to bankowo się przypali. Przywrze, może nie przypali, przywrze. No, także ja mam taki patent na placki. Jakie wy macie patent na placki ziemniaczane, żeby były pyszne, chrupiące, to piszcie mi w komentarzach, bo ja jestem bardzo zainteresowana tematem. Jesteśmy pod Brico i wiecie co? Idziemy do Brico w takich kapciach domowych do latania po podwórku. <laughs> Donia idzie w takim secie, ja mam bardzo podobny. I ja mówię, ty nie, do Brico to chodź, ubierzemy buty normalne. Ona mówi, ale nie ubieraj, bo ja też będę musiała ubrać, a tak to będziesz ty i ja w takim secie.
Finka, zostaniesz tutaj.
Finka poczeka na chwilę na nas tu, a ja wezmę was, widzowie, i pójdziemy po żarówkę.
Żarówkę tylko.
Wam powiem dlaczego, bo żarówki z Action to są chyba lipne. Nie wiem, jeżeli macie inne zdanie, to piszcie. Ja ostatnio kupiłam sobie fajną taką boho lampę do dużego pokoju, na stolik przy kanapie i mi mryga ta żarówka, i mryga. Ja mówię, o kurczę, ta lampa nic nie warta, pewnie się popsuła. I mama dzisiaj przyniosła mi taką dużą lampę, co kiedyś jej dałam. I ta żarówka z poprzedniej lampy w tej mojej starej lampie działa. Ja mówię, to jest wina żarówki, a nie lampy z Pepco.
Wyje mi samochód i wyje. I ja mówię, to nasz? Patrzę, mrugają światła, nasz. A Donia mówi, Finka biega pewnie po fotelach i mi włączyła alarm. I ja mówię, dobra, to kup te żarówki, a ja już... Co się tu dzieje? To ty biegałaś po fotelach? Tak? I włączyłaś pani alarm? No dobrze, dobrze, ty jesteś fajna, ty nie wiedziałaś. Skakuj tam na fotel do Doni. Uciekaj. Finuś, tutaj nie wyjdziesz, bo to są takie obce samochody, by cię mogło coś potrącić. Nie, coś ty, tam idź do Doni. Tutaj idź, Fineczku. O, i tam siedź. Już, jedziemy. Tak ze mną na kolanach będziesz jechała, ja myślę. Co tam jest? Czuję, że będziemy mieli z nią zabawę, słuchajcie, w tym salonie. Ale tamci państwo mają też takiego młodego psa. Ten młody pies, ten młody piesek to jest taka duża rasa jakaś, nie znam się na psach aż tak bardzo, ale taki jest duży piesek. No i też tam przychodzi do salonu, bo tam jego pancia młoda będzie miała też salon przy Dominice. I też tak się właśnie łasi fajnie. I ja mówię, to dlaczego nasza nie może jechać? Ona jeszcze tam nie była nigdy. My po prostu tam znikamy, ona czeka w domu, nie? To tym razem ją zabraliśmy, niech tam sobie dziewczyna zobaczy. Będziemy wieszać firanki i zasłonki. Znaczy ja będę wieszała firanki i zasłonki Doni. A wczoraj żeśmy pucowały, słuchajcie, fugi. Bo Donia mówi, a mamo, tu są brudne fugi. Ja mówię, to kup preparat do fugi i tam pojedziemy. Są takie wąskie, długie szczotki w Action i tymi szczotkami szło jak złoto. I 4 wiadra brudnej wody. <laughs> Także jak się fugi czyści, to...
To było dla mnie za dużo.
Kupiłaś sama żarówki?
A co miałam kupić?
A kupiłaś mi też?
Ta jest dla ciebie, bo jest neutralne światło, a ta jest zimne i jest dla mnie.
Dobrze. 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 Do łazienki?
Tak.
A dobra, no dobra. Jedziemy. Zawiesiliśmy. O, jaka fryzura u matki. Zawieszone. Już wam pokazuję, jak wyglądają te zasłonki. Donia sobie wybrała akurat czarne, bo jej tu bardzo pasuje, no więc tak się prezentują zasłonki. No bo tutaj ma to czarne, nie? Pani? Pani, no to ma takie czarne zasłonki.
Śliczne są.
Są do skrócenia, ale na taśmy zrobimy, żeby jej pasowało.
Są takie, jakie chciałam.
Takie są?
Jakie chciałam.
Jesteśmy pod Action. Chyba ona ma tak blisko z lokalu do Action, że mnie to martwi. Donia, ty widziałaś ten wydruk, jak on wygląda?
Jak źle?
Jakiś pasek po środku idzie, dobra. Niech się martwią przecież. O ile rzeczy ja się mogę martwić, prawda? Wow, zobaczcie, już można sobie kupić. Już na ogród można kupić sobie różne. Tu jest Wielkanoc. Widzowie, tu jest Wielkanoc. I to jeszcze jak.
O, kolorowanki.
Kolorowanki? Donia, no co ty?
Kolorowanki.
<laughs> Kolorowanki.
Może wezmę coś takiego sobie.
Takie coś to będzie ci niezbędne.
Ej, a co to jest? Pokaż to.
A,
Stoliczek bardzo zgrabny. Nie ma białych? Na czarnym to będzie kurz bardzo widać.
to.
To biały.
Ale czarny jest ładny, ale on jest 40 na 40.
A do czego ci większy?
Na 45, a po co mi taki mały? Szybka decyzja została podjęta.
O, jaka szybka decyzja to była.
No.
Widzieliście, widzowie, co za szybka decyzja?
Jezu, ale mi boli ten. Kolana mi bolą.
Porobiliśmy trochę, wiecie, człowiek się tak narobi.
Ze starości.
Mi chyba zaczniesz płacić jakąś pensję, bo ja się codziennie tam narobię.
Ale to ty sama chcesz.
Pewnie, że chcę. Matka? Matka chce. Powiem wam, widzowie, że w Action to zawsze coś miłego. No zawsze. Słoik z pokrywką na zapasy. Drewnianą pokrywką. No. Drewnianą pokrywką. Taki malutki chlebak. Ja oczywiście rozstałam się z chlebakami, to też wam o tym mówiłam, że chleb najlepiej przechowuje się w ścierce lnianej lub bawełnianej w lodówie. Nic się nie psuje.
A, to jest z szufladkami, ale to jest to?
Tak, bardzo, tak, to jest to.
To po co mi 5 aż? Jakbym chciała, to 3.
No mówię ci, tu są takie pojedyncze, tam masz pojedyncze.
Wzięłam je. Wzięłam je.
No i takie ci się nie podobają?
Wzięłam je. Co?
Nie podobały ci się tamte?
Nie no, wzięłam je, mówię.
A, no to czego szukasz więcej?
Bo te są zamykane.
Ojej, pani, pani, tam zamykane.
Rozumiesz, pani? O, gumki recepturki? Nie. Dzięki za info.
Gumki weźmiesz z domu.
To darmo.
Tam dalej jest kuchnia. Ja tam staram się nie zaglądać, bo jeszcze kupię jakieś koszyczki znowu do frytek albo...
No zobacz, jakie ładne.
Nie zaglądaj tam, nie zaglądaj tam, nie zaglądaj tam. No, jaki ładny chlebak. Dopiero co mówiłam widzom o tym chlebaku. Już wam pokażę, co wam siebie będę pokazywać. Pokażę wam towar. O, te domki. Moja mama chciała tego. Ale ej, ten domek to jest niższy. A ja mam taki domek, widzowie. Tylko dwa kremowe i wysokie. Ale teraz zajrzę tu kamerą i zobaczę, jakie są kolory. Ten będzie kremowy. Jest kremowy, patrzcie. A tu stoi taki... Naprawdę człowiek to jest zakręcony. Słuchajcie, widzowie, to jest skarbonka na pokuszenie. Jak człowiek widzi, nie? To by brał.